Jedziemy i mówię dobra, i potem jedziemy, o już jest samochód, no i w sumie mówię dobra.
Dobra, Ja powiem.
Brawo! Brawo!
Brawo!
Dia!
Brawo!
Panie Dia, zapraszamy.
Uciekaj, Dia, uciekaj. Go!
Niech płonie!
Niech płonie! To wchodzę. No co mam zrobić? Serio, jestem banet. dziesięć, dziesięć osób, z którymi zdradziłbym Ewę. Jeden. Nikt, bo ją bardzo kocham. Dwa. Montana.
O, chyba już będzie lepiej. No musi się wyżej. Poprosiłabym tylko.
Kasetki nie można trochę obskubać.
Na spokojnie.
Dobra.
Jezus, jaka reakcja w ogóle.
No, od dzisiaj bardzo mnie wszystko boli. Bo podobno top tego życia to po prostu stękanie, jak uderzysz o coś. Ja te, jak tego nie robię, to, to źle żyję. Więc od teraz jak uderzymy o cokolwiek, będę... O Jezu, ale mnie boli! Dobra, wymijam go. Y, y. O, ja to pamiętam, jak pierwszy raz sam leciałem samolotem. Było to do Stanów, jestem na jakimś pieprzonym lotnisku w jakimś Salt Lake City w Stanach. siedemnaście dróżek, siedemset barierek, jakieś check-iny, board-iny, immigration tripy. Holy shit. Co się właśnie stało? Ja pierdzielę, to jest wszystko źle z tymi ludźmi, no. Panowie, będzie trzeba po prostu chyba odjechać tyłem. Macie panowie jakąś inną trasę tutaj?
Tak, tak, mamy przygotowaną.
Dobrze, fantastycznie. Czy pan jest osobą decyzyjną?
Tak.
Fantastycznie. W takim razie ręce do góry, proszę podnieść! W tym momencie! Gdzie jest, gdzie jest więzień? Gdzie jest więzień?
W środku, w środku.
Mamy go, mamy go!
Szybko, szybko!
Prowadź, prowadź, prowadź! Odjeżdżajcie innym, odjeżdżajcie innym! Wjeżdżaj stąd, wjeżdżaj stąd. Zajebiście, zajebiście, właśnie, po naszym, dawaj, dawaj. Pełna po naszym. Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
zero jeden, mam kartkę.
Co za kartka?
Weź ją od tego gościa tak samo.
A.
Aaaa! O kurde, o przepraszam. Ja pierdzielę, zapatrzyłem się, kto bez spodni jeździ. Próbowaliśmy już policjantowi to założyć.
Ja Zakładałam.
Tak? Dobra, dawaj.
No, ale, ale założę i, i ten. I, Dobra.
I jedzie, odjedziemy, no, odjeżdżamy.
Podrobionego Chargera, dwadzieścia apartamenty.
Podrobionego Chargera?
Biurko, kadet drugiego stopnia, numer W ogóle trzydzieści dziewięć, czy jest dany powód zatrzymania?
Dzień dobry. Jest. Brak drzwi.
Mogę wyjść. Pora ma na głowie.
Worek na głowie, widziałem!
Lecimy. Ciśnij, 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 ciśnij.
Na radiu, na radiu.
Zobaczymy. Poczekaj, czekaj, ciśnijmy najpierw, zobaczymy, co gonimy w ogóle.
No gonimy, dawaj, koluj, kurde, jakaś czerwona coś!
Go! Nie dogonimy, masz tym gównem.
Dogonimy, bo on się rozwali tutaj, patrz, na pełnej.
Dobra, dobra, to pokaż mi jak.
Widzicie jakieś auto na tym Vespucci Boulevard?
Potwierdzam, pięćdziesiąt dziewięć, ale dziesięć, pięćdziesiąt.
Nie, nie gonimy. Ty czytasz Dodo czasami? No tak. O! O! It's fucking coming and... And we fucking go! Woo! Co to jest?
By się przydała pomoc. Halo, halo?
Okej, a spadochron się nie załadował. <laughs> Jakiś ptak.
Ta licencja była zawieszona już dawno.
Proszę.
A jest licencja.
Co kur...
No kurwa, pan mnie nie dotyka teraz, co jest?
No, spokojnie, Pani Montana, Pani Montana.
O, o, patrz, i zabiera, i zabiera. Użyłem broni?
Na razie proszę.
Nie dotykaj mnie, jestem z zakonu!
Pani Montana, pro, proszę na spokojnie, proszę tutaj.
No patrz, patrz.
Pani Montana, co pan robi?
Wyjebać ci czy co?
Co ty, Erwin, schowaj to.
No podchodzi, patrz, pokaza- mówi mi, żebym pokazał mu licencję, zdziwił się, że mam i teraz chce mi coś zabrać.
Ma. No Pani Montana, Mi się wydaje, że jednak nie możemy tego zarzutu.
Grzebie mi po, grzebie mi po kieszeniach.
Nie ma licencji, bo została
Mam!
No ale Panie Montana, no nie
zawieszona przez cholera.
Co jest?
można, jak nie ma, proszę pana, no spokojnie, panie Montana!
Zostaw mnie! Zostaw mnie.
Panie Montana, Pan.
Wy... jak mnie nie zostawisz.
Spokojnie, spokojnie.
Oj, nie!
Co się stało?
A co z tą łódką?
No rozstrzelali nas, jak mieliśmy zakładników.
może-
Stwierdzili, że im się jednak chyba nie chce trochę.
A już pastor wyszedł z więzienia?
Tak, właśnie stram pod komendą.
Jest... Co chcesz?
Gdzie się tak śpieszymy, że na czerwonym?
Do szpitala? Dziadek ma zawał.
Dobrze, to jedzie.
Dziękujemy.
Cholerne psy.
Szybko musi pani pomóc nam z dziadkiem!
Co się stało?
Nieważne.
No, poszedł.
Chyba spadochrony im się nie, nie przydadzą. No, spadochrony... Za, za szybka trasa. Lajkujemy, kochani, lajkujemy. Pierwsze sranie napiszemy hashtag. Wielki opening. Ja bym nie chciał jeździć ze sobą. Gdybym ja był wyższą rangą, nie chciałbym jeździć z takim kadetem jak ja. Pierd... gdzieś krzyczy, lata, drze ryj, wybiega gdzieś z jakimś taserem. Ja w ogóle bym nie chciał znać siebie. <laughs> Jakbym nie był sobą. Ja pierdzielę, jaki rak. <laughs> Pieprzony A D H D skacze w celi, biega, zamykasz takiego debila w celi, to skacze, drze się, dzwoni po chuja, wymyśla jakieś debilne historie, że to nie on, przecież ja widziałem, że to on. Ja pierdzielę, jaki rak. O, Elena to bardziej jak taka siostra. Trochę.
Słuchaj, od siostry nie da... Od siostry nie jest daleko do stepującej siostry.
O, tak, tak.
A wystarczy, że utknie.
Utknęła. Tylko że z riftem.
Tak. Zatopię cię, kurwa, jak Titanic w siedemdziesiątym którymś!
Przejmuję U jeden! Oh. Brzmi jak Montana. <laughs>
Nie, tego nie chciałem sobie wyobrażać, ja pier...
Wewnętrzne, zewnętrzne rany wylotowe i tam kosmop.
Czekaj, bo nad więzieniem lecimy. Słuchaj, Dorian, ostatnio czym myślę, to o kobietach.
Tak?
Tak.
No proszę bardzo, to ciekawe. Uważaj,
Co?
Co?
Ja tu żadnego drzewa nie miałem, wiesz, ty się mięci jesteś.
Mać, jak się zesrałem, o Jezu!
Jakieś halucynacje macie, zaczęliście drzeć mordy, tam nic nie było.
Co? Boże, ale się
You good?
Ja też.
Dobra, zostawiam klucze.
Ty, ty chyba kompleks ludzi z kobietą.
No chyba tak. Jakieś randomowe drzewa. Wyżej! Nie!
Nie,
Nie taranuj mnie, jestem z zakonu!
Zakonu!
Dobra, zaraz damy radę, spokojnie, jeszcze kilka razy.
Zakonu.
I wypalasz jeden. Deszcze niespokojne potargały sad, a my na tej wojnie gramy jak szmaty.
Na moim dziesięć dwadzieścia, pastor. Zatrzymaj pojazd.
Zatrzymaj pojazd.
Zatrzymaj ty pojazd. Zanim będę uciekał, to czekam jeszcze na siedem jednostek.
Dobra, zaraz przyjadę.
Dobra. Dobra, zaznacz mi gdzie.
A masz spadochron?
Yy, chyba mam, zaraz, yy, czekaj.
To, to sprawdź, no.
Mam, mam, no. Mam, mam, mam.
No to dawaj, to zaznaczam ci.
Dobra.
Obywatelu, zjedź na pobocze!
Nie mogę, czerwony jest.
Zatrzymał się na czerwonym.
Będzie zielony, to zjadę, tak? A pan co jak stoi jak jakiś debil?
Proszę wyłączyć silnik.
O, zielono, no i teraz jest zielone.
Wjeżdża. Będzie biegał na lewo.
To było top dziesięć najbardziej useless manewrów! Tak, ja to zrobiłem! Oni nawet nie zdążyli wejść na górę!
Dobra, okay.
Trzymaj się, buziaki.
Cześć.
Mam długo. Rozstrzeliwuję, jakie tu przyjadą. Ole! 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 No i co pan robi?
No to zatrzyma się pan.
Ale pan nie mówił mi, żeby się zatrzymać. Jak pan do mnie wydaje komunikaty...
Dobra, Panu mówię, żeby pan się zatrzymał.
To ile was tam biegnie?
Zatrzymaj się, zatrzymaj się, zatrzymaj się, pastorze.
Dobrowolnie.
Pastor nie pogarsza swojej sytuacji.
Mamy.
Pastor, nie sp***ać.
Poczekaj! Czekaj!
No, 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 no.
Ja też chcę.
No witam serdecznie.
Kurwa mać!
Pana pastora.
Aaaa!
Dobrze, dobrze.
Pastor biegnie na komendę.
Ała, poczekaj, poczekaj, poczekaj!
Mam go, mam go, mam go. Stój, pastor, pastor, nie, nie pogarszę swojej sytuacji. Nie wsiadaj do tego samochodu. Odjedź, odjedź pan, odjedź pan, odjedź pan z tym samochodem. Odejdź, odejdź.
Co wy mu rysujecie samochód?
Ej, co to jest, kurde?
Wsiadaj.
Proszę wysiąść z pojazdu!
Dobra, pastor, założę ręce.
Lecisz!
Proszę się zatrzymać.
Lecisz, lecisz! Wysadź mnie przy plaży!
trzydzieści cztery, siedzę w tym pojeździe.
Lecisz, lecisz, dawaj mnie pod plażę!
Dobry, jak się, jak się pan bawi dzisiaj?
Dobrze,
ja do pana po telefon wpadłem, więc... dobrze składa.
No ja wiem. Oddam później.
Dobrze się składa, że możemy porozmawiać teraz.
Na molo, proszę pana, ja tam sobie już poradzę.
Nawi, nawi!
Panowie, a może czekajcie, wysiądę, żeby wam nie robić problemu.
Nie, siedź, siedź!
Którą?
I pyk! Zrobiłem ci zdjęcie, że już nie jestem <laughs> tak ubrany.
O mój Boże! Nie, No.
ja chcę. Jest git! Sam to, tobie się chyba nic nie stanie właśnie.
Jest git, jest git. Nie, ja po prostu, ja rzadko w ogóle cokolwiek chcę, wiesz? To więc tego, jak, że nie chcę, to się w ogóle nie różni.
No, bez kitu. No, pewnie, że tak.
Ta.
Sam to ogólnie jest taki, e, nie, nie, nie.
mówię, że nie chcę, ta, tak, że tam ten, ej, nie masz jaj, nie.
Mm.
O, o,
O!
Ty, Montana zamortyzował upadek.
Zostaw mojego kompana.
Ej, ja, ale on mi to na łóżko szeptał, no co ty, no.
Eee, na łowo mówione!
Czekaj, bo ktoś do mnie dzwonił, poczekaj chwilę. Czekaj, zamyślę się. Poczekaj.
<laughs> Zaczyna mi ich przeszukiwać kieszenie, no co za debil. No Jezu, Montana chyba już umie. Kur... Mewa, w Gdańsku jesteśmy, co jest? W Gdańsku jesteśmy! Ktoś przejechał, siema, trzymaj się, hej. Fajnie się siedzi. Sam zamyślony, mewa i ja, <laughs> bez koszulki. Fajno, fajno.
Bo tato chce mówić.
Słucham, potato.
Czy on chciałby zacząć mówić?
Zajebiście. A, no a co ja kur... z Hogwartu jestem? Ja nie wiem, ludzie do mnie przychodzą, pies chciałby mówić, martwy chciałby wstać, yy, nie wiem, Montana chce mieć chłopaka, no nie wiem, no a co, przepraszam, ja jestem pastorem. Plan będzie rozpisany na mailu.
Mam wyjaśnić psa, żeby nic nie słyszał?
Nie, pies i... To jest kur... pies, co ma zrobić?
Zaszczekać.
Hał, hał powie?
Wszystko wyszczekać.
Nie, spokojnie.
Będą mu zadawali pytania, o właśnie.
<laughs> No nie mogę, no. Miało nie być tydzień Ernesta. No nie zajeżdżaj mnie, jestem z zakonu! Jadę na mszę! Ja cię podwiozę tam pod dom, no co, przecież nie będziesz chodził.
Nie no, tutaj, tutaj.
Znaczy no, pod, pod ten, no. Pod samochód, nie pod dom.
No przecież, przecież pod kościołem nie ukradną. A ch...
Siedzę.
On nie jest, on nie jest dzisiaj bandytą.
Nagrywamy reportaż, reportaż nagrywamy o bandytach.
Siedzi Siedzi za
Dzisiaj jestem aktorem i odgrywam bandytę, panie Mati.
Taki wiesz, roleplay.
Roleplay robimy.
Aha. Mati też umie w roleplay.
To Mati powie do kamery, że złapał bandyta, ja będę odgrywał bandytę.
Dobra. O, o. To jest to, no.
Dzień dobry. Dzień dobry, Mati z Midurką, w ogóle kadet trzeciego stopnia, numer znaki czterdzieści dziewięć, szef kadetów, w ogóle złapałem dzisiaj bandytkę i przejechałem bandytę.
R P Kokers!
Jeszcze tego bandytę złapałeś w cztery
I tego też.
A, następnym razem mnie nie złapiesz, Mati! Wszystko by się udało, gdyby nie ten podstępny kadet trzeciego stopnia Mati z Pidurką. Aj! A, kurczę, znowu, znowu wpadłem. Bóg zapłaci.
Dobra, mamy jeszcze czterysta osiemdziesiąt.
Dziękuję. Bóg zapłać.
Wiesz co, ja przykro mi się zrobiło.
Dziękuję.
Też.
A jakby się tak pomodlić? Zachód słońca. O, zachód słońca. Zachód słońca.
Zachód.
Zachód słońca. Zachód słońca. Dobra, no nic się nie da. Dobra, trudno. Deszcze niespokojne potargały sad, a my na tej wojnie ładnych parę lat. Do domu Wrócimy, w piecu napalimy, nakarmimy psa.
No, śpiewasz, no.
Przed wrócimy, tylko zwyciężymy, bo to ważna gra.